Witajcie już w drugim dzisiaj odcinku. Dzisiaj zajmiemy się wybuchającym piecykiem. Będzie nam do tego potrzebny redstone, jakaś podpałka, piecyk, woda, dwa redstone torch, TNT i ruda czegoś do przepalenia. Jeszcze szybko się prześpię. Dobra, zacznijmy już powoli. To najpierw musimy położyć nasz piecyk. Potem zrobić coś takiego. Tak, żeby tutaj było jedno wolne. I tutaj wykopać, o, żeby tak leciała woda. Da nam to, że teraz tutaj nie będzie nam spływać woda. I na dół tutaj pod tym klockiem nie możemy postawić tutaj. Nie możemy postawić redstone torch, bo nam by to wszystko się rozlało. Więc dwa klocki muszą być odstępu od wody. Wtedy kładziemy tą redstone torch i teraz resztę powiem, tylko się prześpię. Dobra. I teraz musimy się trochę rozkopać. To trochę daleko zrobię, żeby to nic się nie stało. Dobra. Dobra. Jeszcze trochę. Albo nie. Teraz podciągniemy trochę redstone'a. Dwa ja pociągnę. I negację musimy tutaj zrobić. No, ja zrobię z piasku. Mam. Tak. Jeżeli dobrze się robiło, to tak. Jeżeli dobrze pamiętam. O tak, tak. I teraz wydostaniemy się stąd. Dobra. Pociągniemy redstone'a. I tutaj kładziemy nasze TNT. No i to wszystko już gotowe jest. I teraz gdy włożymy tutaj jakieś coś do przepalenia, to wybuchnie nasze TNT. Zobaczcie. Wszystko działa jak powinno. Dobra, dzięki za obejrzenie i cześć.